Cześć kochani, witam Was bardzo gorąco i serdecznie w kolejnym teście na żywo kolejnego już kremu BB. Jak wiecie, wyposażyłam się ostatnio właśnie w 3 kremy BB i teraz będę robiła dla Was testy na żywo. I dzisiaj chciałam Wam pokazać, jak na mojej buzi prezentuje się krem z firmy Eveline. Jest to dokładnie cera mieszana i tłusta, czyli no u mnie nowość i wydaje mi się, że ja w Rossmannie wcześniej nie widziałam tego kremu. Krem za 40 ml, tak? Tak, zapłaciłam 14,99, czyli ani nie za wysoka, ani nie za wysoka, ani nie za mała cena. Dlatego, że ja uważam, że to nie są kremy BB, to są po prostu kremy tonujące. Absolutnie to nie ma nic wspólnego z kremami BB. Te wszystkie, które teraz pojawiają się na rynku, jak to jedna z moich widzów stwierdziła, po prostu jak grzyby po deszczu. Naprawdę jest bardzo dużo tych kremów i dla mnie po prostu to są zwyczajne, zwyczajne kremy tonujące. No ale skoro tak nazwali, to nazywajmy to tak, jak jest, czyli kremy BB. Ja może Wam najpierw powiem w ogóle, co tutaj producent nam obiecuje i następnie się do tego ustosunkuję jakoś, bo już używałam go kilkakrotnie, chyba 4 albo 5 razy go miałam na buzi, więc już mam jakieś tam delikatne zdanie na jego temat. Ja oczywiście już Wam pokazywałam, posiadam tą taką pierwszą wersję tego kremu i ona mi się fajnie spisywała, tyle że troszeczkę jest za ciemna teraz akurat na te dni, na lato jeszcze tak w miarę. Dlatego też skusiłam się i postanowiłam kupić sobie tą właśnie drugą do cery mieszanej i tłustej, bo sobie tak pomyślałam, że skoro ta mi się fajnie spisuje i tutaj nie było wyczuwalne i widoczne <clears throat> mocne świecenie po kilku godzinach, no to ta może być jeszcze fajniejsza. No i tak, i po pierwsze, co nam obiecuje producent na czerwono, tutaj mamy w czerwonej ramce zaznaczone, to jest 8 w 1, ta pierwsza była 6 w 1, także to coś lepszego tutaj jest. Po pierwsze, długotrwale i skutecznie matuje, to już mamy zaznaczone na czerwono w ramce, zmniejsza widoczność porów, wyrównuje koloryt cery, pokrywa zaczerwienienia i niedoskonałości, intensywnie nawilża 24H, wygładza i rozświetla, redukuje oznaki zmęczenia i SPF 15 tutaj posiada. To jest cera jasna, dlatego i specjalnie wybrałam taką, żeby nie była znowu za ciemna, nie był znowu za ciemny ten krem. I po pierwsze tak, długotrwale i skutecznie matuje. Ja już Wam po tych 4 czy po 5 razach mogę powiedzieć, że jest ten mat i on się nawet fajnie utrzymuje przypudrowany. Pod koniec dnia oczywiście jest widoczne świecenie, ale na pewno nie tak mocne jak przy tym kremie z Wibo, który robiłam Wam ostatnio test. Tam to po prostu w ogóle brak słów. Czy to jest tak długotrwale, to może nie, tak do 6 godzin fajnie wygląda ta buzia, tak po 6 godzinach delikatnie zaczyna się świecić, ale jest to naprawdę takie dopuszczalne, nie jest to tragiczne, nie wygląda się jakby po prostu twarz była czymś wysmarowana, absolutnie nie. Zmniejsza widoczność porów, Tego akurat jakoś nie zauważyłam szczególnie. Wyrównuje koloryt cery, tak z tym się zgadzam. Spośród tych trzech, które ja teraz testuję, <clears throat> mimo że największe, przepraszam Was bardzo, największe pokłady miałam właśnie w tym Wibo, to ten dla mnie ma największe krycie. Oczywiście to nie nazywamy kryciem, po prostu najlepiej wyrównuje ten koloryt i najlepiej się dopasowuje właśnie do koloru cery. Pokrywa zaczerwienienia i niedoskonałości w bardzo małym stopniu. Intensywnie nawilża 24H. Czy on tak bardzo intensywnie nawilża, to akurat z tym bym się kłóciła, po prostu delikatnie nawilża. Wygładza i rozświetla. <clears throat> Faktycznie skóra jest taka naprawdę wygładzona, tak bardzo ładnie wygląda, tak aksamitnie, tak młodzieńczo. Bardzo mi się ten efekt na buzi podoba osobiście. Redukuje oznaki zmęczenia, też się z tym zgadzam, bo naprawdę skóra wygląda na taką wypoczętą. Jak właśnie się obserwowałam właśnie podczas, gdy miałam ten krem na buzi, to tak naprawdę ta buzia fajnie wygląda, tak nieskazitelnie. Mimo że jakieś niedoskonałości były tam widoczne, to to fajnie tak wyglądało na takie właśnie rozświetlone. No i tutaj mamy jeszcze co? No SPF 15, no to powinno to być, także <laughs> mam nadzieję. No i co? Przejdziemy może do testu na żywo. Kolorek mniej więcej w ten sposób się prezentuje. Jest to taki odcień właśnie coś pomiędzy beżem, brązem, beżem, taki troszeczkę właśnie typowo wydaje mi się beżowy odcień, taki dosyć jasny, jak widzicie. I bardzo ładnie pachnie, jak taki typowy drogeryjny krem. Ma gęstą konsystencję, troszeczkę może mniej gęstą niż ten z Wibo, ale również właśnie gęstą, taką jak ja lubię. Ja lubię takie gęste, gęste kremy. Muszę sobie tutaj lusterko dać. No kurczę, stój. Czymś sobie muszę podeprzeć, przepraszam na momencik. O, dobra, no i teraz to muszę rozsmarować. Oczywiście paluszkami nakładam. Bardzo fajnie się go rozprowadza. Bardzo przyjemnie. I ten tak wydaje mi się, że nie posiada różowych tonów. Jak go tak roztarłam tutaj na czole, to ten z Wibo, jak już go właśnie dałam na czoło, to widziałam różowe tony, a ten tutaj tak jakby nie posiadał. I tak też wydaje mi się, że on jest właśnie taki bardzo i typowo beżowy. No i to, kochani, mamy pierwszą w sumie warstwę. A ja Wam powiem, że naprawdę przy pierwszej warstwie już jest takie fajne, fajne, tak wyrównany ten kolor i naprawdę cera wygląda ładnie. Oczywiście, jak widzicie, no cienie dalej są tak niepokryte w 100% i nie będą nawet przy drugiej warstwie, no ale ja nawet na to nie liczę przy kremie BB. Jakieś tam delikatne niedoskonałości jeszcze prześwitują przez skórę. Ja nałożę oczywiście drugą warstwę, żeby Wam pokazać, jakie można osiągnąć krycie, ale mi osobiście naprawdę efekt się podoba. Już nakładamy drugą warstwę.
Któraś z Was pytała się mnie, czy właśnie on mi nie ciemnieje na buzi. I powiem Wam szczerze, że kurczę, tak w sumie nie zwróciłam uwagi, jakoś nie rzuciło mi się to bardzo w oczy, bo na przykład ten z Lirene, który też testuję, to tak mam wrażenie, jakby delikatnie właśnie ciemniał, że jakby był ciemniejszy pod koniec dnia. Ale przy tym z Eveline jeszcze tak nie zauważyłam. Oczywiście pojawi się recenzja za jakiś czas, może taka porównawcza wszystkich kremów BB, które ja posiadam. Jak na razie nie zauważyłam tego, żeby on robił się ciemniejszy na mojej buzi. Wydaje mi się, że to też zależy od skóry, kto jaką po prostu ma skórę. U niektórych może właśnie być ciemniejszy, a u niektórych nie. Ja oczywiście to będę się starała zaobserwować i powiedzieć Wam, jeśli coś takiego się pojawi. No i kochani, tutaj mamy już drugą warstwę i nie wiem, czy Wy to widzicie, ale ja już nawet widzę w kamerze, że naprawdę ta skóra wygląda ładnie. Wygląda na taką zdrowszą, właśnie rozświetloną, taką jakby po prostu nie było w ogóle oznak zmęczenia. Może te cienie i niedoskonałości nie są w 100% pokryte, no bo gdzieś tam mi prześwitują gdzieniegdzie, ale naprawdę jeśli chodzi o właśnie o krycie, no nazwijmy to po prostu kryciem, to pośród tych trzech, które ja teraz testuję, to ten efekt najbardziej mi się podoba. I ogólnie jeszcze posiadam krem BB z Garniera, krem tonujący z Alterry, no i te trzy Lirene, Wibo i właśnie jeszcze ten tutaj dodatkowo, to ten właśnie z Eveline do cery tłustej i mieszanej ma największe krycie, nazwijmy to kryciem, najlepiej wyrównuje ten kolor i przynajmniej na mojej buzi najlepiej się prezentuje i przyznam Wam szczerze, że naprawdę jestem z niego zadowolona. Tak jak Wam mówię, to jest moje w sumie piąte albo szóste, już teraz straciłam rachubę, użycie i naprawdę podoba mi się efekt. Fajnie się utrzymuje, co jest najważniejsze, nie ściera się w ciągu dnia, tak jak ten z Wibo, gdzie ja po prostu pod koniec dnia na czole miałam takie dziwne plamy, tutaj takie ciemniejsze, bo kontrolowałam sobie trochę właśnie czoło, ten krem całkowicie mi się utlenił z buzi, wyglądało to brzydko i właśnie nieestetycznie, a tutaj tego nie ma. Po całym dniu naprawdę jeszcze mamy krem na buzi, delikatne świecenie jest, to nie jest takie długotrwałe zmatowienie na buzi, ale nie jest to tak brzydkie, nie jest to po prostu tak nieestetyczne jak w tym z Wibo. Czy jest takie zmatowienie widoczne od razu na buzi? To nie jest taki płaski mat. Delikatne takie świecenie widzę na przykład tutaj na czole, że ta buzia jest właśnie taka chyba rozświetlona, tak jak nam tutaj obiecuje producent. I ogólnie pierwsze wrażenia są bardzo, bardzo pozytywne. Na cenę 14 zł, 15 w sumie jestem naprawdę z niego zadowolona. Zobaczymy, czy nie będzie mnie jeszcze zapychał. Jak nie będzie, to będzie właśnie chyba jeden, to będzie mój ulubiony krem BB z tych takich kremów drogeryjnych po prostu, no krem tonujący, no ale niech im będzie krem BB. No i kochani, tak to wszystko się prezentuje.
Mi osobiście naprawdę bardzo, bardzo się podoba. Ja jeszcze troszeczkę tylko korektora tutaj użyję, może tutaj na tą niedoskonałość i po prostu tak to zostawię, przypudruję oczywiście, ale osobiście naprawdę, naprawdę efekt mi się podoba. No i kochani, to chyba by było na tyle. Mam nadzieję, że jeśli zastanawiałyście się nad tym kremem, to troszeczkę Wam w jakiś tam sposób pomogłam. Polecam ten krem do cery mieszanej i tłustej, wydaje mi się, że się nada. Nie wiem jak przy innych cerach, ale ja mówię teraz akurat o mojej cerze. Nie przesusza jak na razie. No zobaczymy, jak to będzie dalej wyglądało, ale jeśli chodzi o pierwsze efekty, pierwsze wrażenia, to jak najbardziej pozytywne. Także kochani, ja się już z Wami żegnam. Mam nadzieję, że film będzie dla Was oczywiście przydatny. Trzymajcie się, do zobaczenia. Pa, pa. Cześć kochani, mały surprise. Udało mi się dzisiaj wrócić troszeczkę wcześniej z pracy i chciałam Wam nagrać taką właśnie małą relację i pokazać Wam, jak krem BB z Eveline wygląda właśnie na mojej buzi. Mam go w sumie 9 godzin na teraz aktualnie w tej chwili na swojej buzi, więc postanowiłam, że nagram dla Was taki filmik. W sumie test nagrywałam wczoraj, ale dzisiaj również nałożyłam rano, o 6 rano już ten krem i tak wygląda moja buzia po 9 godzinach. Teraz może ogólnie bierzcie poprawkę troszeczkę na kamerę. Kamera jeszcze nagrywając przy oknie sprawia właśnie to, że światło się odbija na naszej twarzy i troszeczkę to wygląda, jak ja widzę w kamerze, jakby czoło mi się świeciło, nos był taki świecący i tutaj właśnie te partie. Ja mam tutaj lusterko, specjalnie wzięłam sobie lusterko i no absolutnie tego świecenia nie jest tak to świecenie widoczne jak tutaj w kamerze. Ja jak patrzę na siebie w lusterku, to widzę delikatne, ale naprawdę to muszę tak pokręcić głową, żeby zobaczyć świecenie tutaj na czole i na brodzie. Jeśli chodzi tutaj o te partie, to absolutnie nie ma żadnego świecenia. Krem jest na miejscu, troszeczkę się starł tutaj w obrębie ust, ale ja usta wycierałam chusteczką dzisiaj, jak jadłam, także to miało prawo się zetrzeć. No i tak właśnie wygląda moja buźka. Wydaje mi się, że on nie ściemniał na mojej buzi. Może tak bardzo delikatnie, bo może troszeczkę ona faktycznie była jaśniejsza, ale absolutnie się to nie odcina tutaj, buzia od szyi. Naprawdę ładnie to wygląda, wydaje mi się, że teraz troszeczkę tak wygląda, jakby ta twarz była rozświetlona. No to jest 9 godzin, to jest krem za 15 zł, po 9 godzinach wydaje mi się, że naprawdę fajnie się prezentuje. Sami możecie sobie zobaczyć, ja muszę zobaczyć, jak to będzie wyglądało w komputerze, po prostu w jakimś programie, jak będę oglądała, czy to nie będzie za mocne świecenie właśnie przy tej kamerze, bo to światło niestety mocno się odbija, ale ogólnie mi osobiście naprawdę podoba się ten wygląd. Na żywo, tak jak ja widzę w lusterku swoje odbicie, to naprawdę to wygląda bardzo dobrze, tak świeżo, twarz jest taka wypoczęta, nie jest po prostu ten krem nigdzie pościerany i ja naprawdę, naprawdę lubię ten krem i jeśli nic dalej nie będzie się działo, że mnie nie pozapycha i tak dalej, to naprawdę będzie to mój ulubiony krem BB z tych kremów oczywiście drogeryjnych. I kochani, to by było na tyle, bez zbędnego oczywiście powtarzania się. Wszystko, co chciałam powiedzieć, powiedziałam Wam w tamtej części. Tutaj widzicie, jak wygląda to po 9 godzinach. Mam nadzieję, że troszeczkę Was przekonałam do tego kremu. Ja naprawdę jestem zadowolona i gorąco Wam polecam. Jeśli chodzi o efekt, jeśli chodzi o utrzymanie i o to, jak buzia wygląda po kilku godzinach. Zobaczymy, jak dalej będzie się spisywał. Także pozdrawiam Was serdecznie, buziaczki. Pa, pa!